A nad wodą jest dron, nie wiem czy Państwo widzicie, to jest taki quadrokopter cztery śmigła zamontowaną ma komerę i sobie tam filmuje, co my tutaj wyprawiamy na tej wodzie bardzo stabilna jednostka latająca, łącznie z zasilaniem czyli w granicach 300-400 zł możemy sobie skompletować piękny model, który da wielką frajdę i tak skompletowany za te pieniądze da takie długie pływanie, bo modele takie z zestawów yy, Czasami rodzice kupują dzieciom takie zabawkowe, czasami zniechęcają do... Last night I had the strangest dream. I sailed away to China in a little rowboat to find you. And you said you had to get your laundry clean. Didn't want no one to hold you, what does that mean? And you said. No i za chwilę będziemy sobie pływać Znaczy jakiś łódek motorowych, Proszę zobaczyć co tutaj pływa Jakieś kutry rybackie I tu gdzieś inne jednostki No i proszę ruszamy Płyniemy tak jeden za drugim Jeśli się uda I To będzie taka fajna rzminka Która będzie wyznaczał tempo Będzie tutaj ten a tutaj proszę te sobie jednostki tam płyną odpłyniemy sobie teraz tam na akwę i tutaj pięknie płynie sobie nasz tutaj orzeł piękna jednostka a pozostałe sobie tam jakoś yy, tak ciurkiem za tym modelem yy, który jest na czele sobie pływają staramy się nie napływać to wszystko będzie widać na kamerze, kto napłynął ten oberwie Coś tam. I teraz liczymy ile tych modeli jest na to. distrez toată iarna până toamna